Witam wszystkich. Nie ma to jak przy minus dziesięciu grzebać się przy hamulcach w przyczepce. A dobrze mi ktoś mówił. Sprawdź sobie hamulce przed wyjazdem, sprawdź. Ja mówię, hamulce łożyska były robione. Ale... Ale linka jest w kiepskim stanie. Znaczy pancerz linki. Zaraz też to jak wyciągnę, to wam pokażę. Nagrywam telefonem, bo kamerki nie wziąłem. No, zoomuj. No i muszę teraz odkręcić koło. Odkręcić koło, wyciągnąć y, linkę. I mam nadzieję, że jutro gdzieś tam dostanę. Nie będę musiał na Allegro zamawiać, tylko w sklepie lokalnym dostanę. Znaczy, no nie od ręki, ale chociaż na popołudnie to zrobię. Bo miałem dzisiaj jechać w podróż, ale nie pojadę. Dzisiaj jest niedziela. No, jeszcze śnieg pada, zimno. Więc samo fajna taka pogoda, żeby się pogrzebać tutaj. Jestem ubrany na cebulkę, ale to mało co daje, więc ruszam się. No, zobaczcie. Jak zahamował, tak na śniegu koła się sunęły. Więc... Ale to mówię linka, bo linką trochę ponaciągałem. Ona jeszcze gorzej popękała, jak zacząłem ją naciągać, żeby odblokować koło. I coś tam... Ale nie no, podróż to jest wykluczone, żeby tak jechać. Tą linkę będę musiał... Yy... Gdzie ona jest? A tutaj. Nie widać. Odciąć będę musiał, bo tam nie da rady odkręcić śruby. O kurde. Yy, no i moje okulary do cięcia. Powiem wam, że one są troszkę za małe na mnie, ale są rewelacyjne, bo naprawdę nie, nie ma możliwości, żeby w ogóle coś yy, wpadło do oka, nawet jak się kładzie pod spodem i coś się tnie. No one, zobaczcie jeszcze, w jakich barwach widzę świat przez te okulary. <laughs> Znaczy tu jest na czerwono, ale one są takie pomarańczowe. Piasty już bęben ściągnąłem. Ściągnąłem bęben o takim młotkiem bezwładnościowym. Kiedyś to kupiłem, kupiłem do Jeepa. To do, do ściągania to z tyłu to wykorzystywałem w Jeepie. A tutaj mi przypasowało to mniejsze. No i co? I widać, że ten eleganckie są szczęki, bo ja to robiłem. Łożysko wymieniałem i, i, i szczęki.
Linki wyglądały całkiem ok, nic się nie zacinało, wszystko fajnie chodziło. No ale jak się okazuje, jednak one gdzieś tam popękane były, teraz jeszcze ich bardziej jak naciągałem, żeby puściło, to połamał się pancerz, osłonka, woda się dostała, mróz i dziękuję, do widzenia. No kurde, z telefonami nagrywanie nie chcą ładnie wy ten wyostrzyć. No i co, wyciągam linkę, tam odcinam i, i, i tyle na dzisiaj. No właśnie oto, oto mocowanie linki mi chodziło. Zaraz od razu sobie nagram, jak to było. O tak było. O. Szczęki były tak. Znaczy no, ta część, ta część była tutaj. No, a linka, o, a linka wygląda tak. I to taka osłonka. Te osłonki też widziałem, kupuję nowe, aczkolwiek nie wiem, tamta druga część siedzi, a ta wyskoczyła. Nie wiem. O, bo to jeszcze, to jest druga część, ale tamta jest jakby przymocowana. Dobra. Mam linkę. Tu sznurek, ja tym sznurkiem przywiązywałem ją, podwiązywałem, żeby nie wisiała, jak jeździłem do baranów, żeby jej nie wyrwać. No i tutaj tak to wygląda. No i teraz ktoś powinien powiedzieć, a nie mówiłem. No, także widzicie, widzów też trzeba słuchać. No, ja bardzo uważnie czytam komentarze. Niecenzu- niecenzuralne komentarze usuwa YouTube. Czasami ja mu pomogę. No, ale jest dużo komentarzy takich, które coś pomagają. No dobra. Ile ta linka może mieć długości? dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt metr jakieś na oko. No ale to już trzeba będzie zmierzyć i zamówić. Wszystkie cztery. Wszystkie cztery i, i, i w przyczepce bym miał już zrobione tak. Łożyska wymienione z dwa lata temu i te szczęki, one też są dobre. Yy, zaraz powiecie, że Odkręcając nakrętkę tutaj z łożyska, powinno się dać nową nakrętkę, bądź tam nowe łożysko. I no macie, tak, zgadzę, zgodzę się z tym, zgodzę się z tym, aczkolwiek ta nakrętka tak się ciężko odkręcała, że ja zawsze, zawsze obserwuję wszystko i nawet jak się poluzuje, to koło będzie pukało, a całkiem nie ma szans, żeby ona się odkręciła całkiem. I koło zgubiło prędzej, łożysko się rozwali i koło spadnie, jak już jest łożysko rozwalone. Dobra, idę, bo zaraz mnie przewieje plecy, bo mi, kurde, schylam się i mnie podnosi się kurtka i wiecie, jak to jest. <laughs> To by było na tyle. Trzymajcie się, na razie, cześć.